Dzień dobry, witam, z tej strony Ciastko, znajdujemy się na Case Hugu, ze mną jest sympatyczny, kulturalny i zawsze miły DMG Polando, witam.
Dzień dobry, przede wszystkim kulturalny, tak jest.
A no, przede wszystkim tak. I przypominam o kodziku, który możecie wpisać w tym miejscu. Jest to wspaniały kodzik Ciastko, 20% doładowanka, dolarek na farta, natychmiastowe skiny już można wpłacać natychmiastowo skinkami, więc polecam. No i oczywiście możecie zgarniać fajne skiny przy każdej waszej wpłacie, więc czego chcieć więcej, polecam serdecznie. Ja tutaj coś już wykombinuję. Solóweczkę na razie zagramy, wiesz? Później się pokręci jakieś takie, wiesz, mieszanki wedlowskie, ale na razie zrobię jakąś solóweczkę, żeby...
1v1 w sensie, tak?
1v1, tak, dokładnie, 1v1.
No dobra, dobra.
Robię na borołku, wejdziesz sobie tam za ile uważasz.
Ja uważam, że wejdę za wszystko.
A, o, to też jest jakiś pomysł, nie?
<laughs>
Nie wiem, czy mądry, czy głupi, ale jakiś jest. Dobra, prywaciarz. Dobra, no ja... Nie, dobra, za ósemkę nie. Za 6700 wejdę. Wysyłam ci linka.
Jest za 67 tysięcy batla, tak?
Za 56, za 56, a wszedłem za 12%. Ty wejdź za ile uważasz, stary.
To ja stary wejdę za dyszkę.
Okej, oczywiście subika zostawcie na tym wspaniałym kanale. Łapeczkę, kanał DMG Polando będzie w opisie. Zobaczcie sobie też, co tam ten Degenerus tam wrzuca. A no, na razie te naklejeczki tak z chuja, wiesz? Z chuja się kręcą.
A ty trafiłeś tu kiedykolwiek coś dobrego? W sensie z Royala?
No tak, no to normalnie royalki lecą, stary.
Mi te skrzynki, tak, te naklejki tak średnio podchodzą.
Znaczy, no wiadomo, że to musi być farcik jakiś, nie? Tutaj też na razie w ogóle jest, kurwa, padlina jakaś totalna.
Ja pierdolę, się tu kręci.
Ja pierdolę, ale przepała na razie to się klei, nie?
Wziąłeś tam jakieś... A są chamy na koniec.
No coś tam jest, parę takich chamiaków wrzuconych, ale no stary. Na razie to jest jakieś dno, stary, ciężkie dno. Może ty taką aurę, stary, wprowadzasz takiego, kurwa, pecha.
A... Ja chyba za dużo wszedłem, wiesz? To chyba o to chodzi.
A, i nie możesz wygrać po prostu, tak?
Tak, tak. To już jest skazane na to, że albo ty wygrasz, albo ja dostanę porażkę.
Dobra, jakiś pierwszy rojalek jest, ale to jeszcze jest, kurwa, dalej lipa.
Widzisz?
O, wiadomo, nawet nie najdroższy jeszcze.
To nadrobienia to jest.
Dwunastak. O, zawsze, zawsze Sapphire, tak?
Sapphire, Ruby,
Nieważne jaki, ale Sapphire jest, dobra.
No i pa, teraz.
Tu nawet zwrotki nie będzie, jak tak dalej, kurwa, pójdzie.
Ja cię <laughs> teraz zrobię w dwóch ostatnich, pa to. Jezu, jakie gówno.
Siódemka. O Boże, ale kurwa tu gniot poszedł, stary. Stary, wszedłem za 6 chyba 6800 i nawet zwrotu nie było.
Ja wszedłem w to za dychę.
Weź coś, Gracjan, zrób.
Ugh.
Zrób jeszcze jedną solówę.
Ale ja ci pokażę, jak się bitwy robi, dobra?
A wedle uznania, wedle uznania.
A to też będzie solo, jak to potraktujesz jako solo, bo bym wziął 2 na 2.
No dobra, no może by tak być.
Tylko dołącz przeciwko, dobra?
Dobra, dobra, może tak być.
Stary, zrób wedle naprawdę uznania.
No będzie właśnie taki wedel trochę.
O, mieszanka wedlowska, to dobra, to kręć tam.
Zaczniemy ostro, nie? A potem...
Dobra, zacz trzy toksiki, trzy Toxic Joker, daj royalka, proszę, odrób coś tutaj z tej chujni, co wyszła wcześniej. Ale kurwa, stęchlizna jebana z tych skrzynek, no.
<laughs>
O, dwa royalki, dobra, to mi się podoba, teraz coś musi wyjebać dobrego. Doplerek albo... Ty, karambity dwa. O kurwa, ale Profitowicz tu się zameldował, ty, DMG Polando.
Co ty trafiłeś?
Stary, z Toxic Jokera dwa karambity, stary, Crimson Weby trafiłem, wiesz? Dwa najdroższe itemy, stary, dropnąłem. Dostałem dwa royalki i dwa najdroższe itemy.
Aha, czyli na minę mnie wybałeś tą pierwszą bitwą,
Tak, a ja się chapnąłem.
a ty się chapnąłeś. No to teraz zapraszam.
No to dołączam. Stary, jako że mi oddało, dołączę w to zadychę nawet, stary, wiesz? Bo może to jest początek, stary, początek szczęścia.
Ale to więcej mi nie dorzucisz. Aha. Ale to więcej mi nie dorzucisz. Możesz wejść nawet za 50 zł, jak chcesz.
No dorzuć mi jakiegoś tam, kurwa, daka i gramy, nie?
Masz kurwa kaczkę.
Dobra, Blazik.
Pięknie.
Blazik nic nie zmienia na razie, spokojnie.
Ja on już zmienił. Koniec.
A, no to już widzę właśnie. Chyba że ta bitwa będzie po prostu takim gównem. <coughs> I nic nie zmieni. Serio, DMG, coś takiego, kurwa, zrobiłeś?
Ty, no to jest kurwa...
Nie jest ci, kurwa, wstyd?
Dobra, teraz są dwie takie... To, no nie, no to ostatnia musi dać już. To inaczej to jest minus.
Stary, na razie to jest, kurwa, ciężki wstydem ta bitwa, nie?
Ja pierdolę, jeszcze to przegrałem.
Jeszcze zdymało cię, ale kurwa niech chociaż da tego gangnirka, żeby tu coś było z tego, nie?
No będziesz miał na plus. <laughs>
No, stary, na zero, kurwa, jestem. Ja pierdolę, ale żeś zakręcił, kurwa.
Dobra, teraz ty, ja jestem 15 już do tyłu, nie? Także...
Stary, równo, równo na zero, rozumiesz to?
To tyle wlazłeś równo?
Znaczy, no wlazłem, no, bo widziałem po bocie, że zgarnął, kurwa, ten. Dokładnie praktycznie tyle samo, co...
No, no.
Ach, ty jesteś taki przykrusem, naprawdę.
Ale faktycznie, no, bo zgadł 69, tak, no, zgadza się. Dobra, zajem coś mocnego.
Stary, no muszę, bo kurwa inaczej to... To padnę zaraz, jak tak nie zrobię, stary. Dobra, też robię, kurwa, teamówkę. Hej, do przeciwnego teamu, bo muszę cię, kurwa, na pieniądze zdymać teraz.
A może zróbmy grzecznościowo, zagraj za swój profit cały, nie?
No to mniej więcej tak jest jakoś.
I
Okay.
ja se wtedy wygram na przykład. Dobra, dołączam. A, se dołączyłem, nie powiem ci za ile, nie?
Dobra, daj losowiaki dwa, nie?
Kurwa, dlaczego ty po prawej jesteś?
Bo dołączyłeś do mnie, łopie, no.
Ja myślę, że to bot był jakiś.
A, no tak, bot Rysiu się zameldował, no.
<laughs> Ja pierdolę. No to teraz nawet nie mam ci...
Dobra, może przynajmniej, kurwa, wygramy to, nie?
Nie no, teraz to boty wygrają, no ja pierdolę.
No to po chuj tu siadałeś, kurwa.
Ale mogłeś się przesiąść, miałeś szansę.
A, no to ja cię tu nie zapraszałem, wjebałeś się, kurwa, na krzywy ryj, to teraz drop chociaż coś.
Ale miałeś szansę się przesiąść.
O, dobrze, drop chociaż coś, stary. Lorkę.
O kurwa.
No dobra, chociaż to samo.
Ten jest warty?
Kasprzyki na końcu są, kurwa, do... O, ja pierdolę, kurwa, no nie...
O! Ale szczerze to jeszcze i sam może raz.
Znaczy może, ale wiesz, o co chodzi, ale no to jest plucie w pysk osobiście, nie?
Jeden dobry Isamu nam tu wystarczy. No może dwa.
No ale stary, my tu już mamy stówę ponad straty.
Dlatego musi tu Isamu dobrze wskoczyć.
Musi tutaj Royalek wpaść, kurwa, na prawo, nie? O.
Ja pierdolę. Brawo Royal! Leciał.
Kurwa, no daj coś na tą prawą stronę, no do chuja wafla, no. Kurwa, mogłem tego forsa do siebie dać, ten kto wygrał. Wjebałeś się i...
Ale ja w ogóle mogłem iść po lewą stronę właśnie, za bota trolla.
No to kto ci kurwa bronił, no?
Nie no stary, ach, dobra, mi zostało 11, nie? Jak coś.
To zrób jakąś bitwę, stary. Ty możesz, co chcesz.
Ja robię all in?
No, zrób Polinę. Ja mam jeszcze pieniądz, bo ja nadropiłem na tym chociaż, nie? Nadropiłem ze skrzynki chociaż się odkułem trochę.
Dobra, to dam dwa.
Zaraz znajdę kolejną magiczną skrzynkę, która będzie w porządku.
Kurwa. Dobra, dam
Dobra, Horusa otwieram, stary. Horusa.
Chorus.
Razy 5 go właduję, kurwa, na bęben, ja mam to w piździe.
Na 4.
Ale kurwa, co tu się dzieje? Dobra, tu są... To jakaś gówno skrzynka jest, ty. Dobra, jeszcze raz to otworzę, a tu jakiś...
O.
Coś mi tu, kurwa, śmierdzi z tej skrzynki.
Na pizdę dostałeś?
Ej. Kurwa, to tylko na tego, bo gamma Dopplera można liczyć, inaczej to jest chuj do szczenia ta skrzynka.
Dobra, zrobiłem bitwę, ale zrobiłem tak, że...
Dobra, to wejdę za 15, mam to w chuj i później zrobię lasta, kurwa, z jakimś botem, kurwa, chyba.
<laughs>
A, no underdoga teraz zrobiłeś, kolego, tak? Jesteś takim, kurwa, naprawdę przykrym człowiekiem, kurwa. Nawet nie wiesz, jak ja cię, kurwa, nie szanuję, nie za to, co teraz zrobiłeś.
Dwie lory poszły na prawo od razu. Ale ty jeszcze masz szansę wygrać, no to nie załamuj się.
No, ale kurwa, coś ten Kasprzyk ostatnio w ogóle się zepsuł, nawet nie mówię o teraz, ale ogólnie się coś zjebał.
No i teraz zobaczymy.
A, no okej, holy to. Ja pierdolę i...
Szczerze, bardzo dobra bitwa.
Dobra, robię... Pierdolę to, nie? Stary.
<laughs> Ja mam 22 teraz, może
Kręcę stary ostatnią solówę, nie? Miałem kręcić, kurwa, z botem, ale jako, że wygrałeś, to cię, kurwa... Przysięgam ci, ładuję cię pod korek w tej bitwie, nie?
ja zajebię all-in, od razu mówię.
Dobra, znaczy ja robię taką, żeby była mocna po prostu, nie?
Chyba że będziesz gówno skrzynki dodasz, to dam 50 zł tam.
Gdzie ta kurwa skrzynka jest? Ładuję, stary, ładuję za dwie dychy i mam w to wyjebane, nie?
<laughs> No dawaj.
Aleś ty kurwa mnie zakręcił kurwa w tej bitwie, nie?
<laughs>
Nie, niesamowite kurwa. Ładuj się tu, ładuj się tu kurwa, bo to jest już
Jo, pierdola, to jest 1 na 1 takie typowe, czekaj.
1 na 1, wyjebane, stary. I klasycznie, jak nie będziesz mnie tu kurwa na swoich underdogach frajerskich wsadzał.
<laughs> Gratulacje.
Dobra, teraz kurwa hope.
I rozumiem, że bitwa była zwrotna, to 400k musimy razem wydropić, tak?
Tak, tak.
No to kurwa powodzenia.
Znaczy, nie no, tutaj są skrzynki mocne, to jest potencjał wielki, nie?
No, no, no. Już go obserwuję właśnie. O, Sapphire, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. Kurwa, tylko szkoda, że nie ta M9, tylko te frajerzaki lecą, no.
Nie mogę się doczekać, aż mi padną i tak dwa royale z rzędu, będziesz płakać, stary.
Na razie to żadne nie lecą, kurwa, nikomu. No kurwa, no daj tego rojalka, no chyba, że to naprawdę szykuje na koniec, nie?
Ej, to jest
Mocniaki.
bo tu jest połowa bitwy już jak coś, nie?
No tylko, że na razie to były takie te, wiesz. Dobra, dobra, coś.
Ale z tego to nic nie leci.
Karambicik, karambicik.
Nie, z tego nic nie leci.
Dobrze, dobrze, robimy przewagę, kurwa, robimy przewagę, teraz dwie loreczki jeszcze.
Kurwa.
Fejdzik, dobra.
Pięknie, pięknie. Jeszcze tylko 50 <laughs> do ciebie, żeby nadrobić.
A, no jeszcze troszkę. Kurwa, te skrzynki też chuja dały. Kwantumek, może coś kurwa z... Aha, okej. Nie, tutaj, stary, jest ciężka lipa, nie?
Coś tam da.
Meduska.
Kurwa.
No kurwa, no daj tą ławupkę, no. Dobra, jest holik chociaż.
Kurwa. Ej, ja już nie mam nawet szans, jakbym dropnął. A nie, jeszcze mam szansę.
Nie no, masz jeszcze szansę, stary.
Już nie mam, pa. Nie, jeszcze mam.
No kurwa, daj tego Royala na lewo, żebym chociaż się chapnął. Coś na razie to bitwa jest na zero, kurwa. Delikatny profit z tej bitwy jest tylko.
Ja pierdolę. Tu nic nie wypada z tych royali.
Ja pierdolę. Nic tu kurwa nie ma z tej bitwy.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, dobra, ja to odpuszczam, stary, nie? Dzisiaj naprawdę, kurwa, zbugowały się Royale na tej stronie, nie? Naprawdę.
Ty mnie wydymałeś na wszystko, nie?
Wydymałem cię, ale siebie też, kurwa, wydymałem, wiesz? Ja i tak jestem na minusie, stary.
No nie.
Jest kurwa, naprawdę tragedia się z tymi Royalami, naprawdę dzisiaj. No jest pech, jest ciężki pech, naprawdę. Ja nie będę tego kontynuował. Najważniejsze, DMG jest zdymany, to jakiś plus, chociaż jest delikatny, ale no nie było sympatycznie dzisiaj. Przypominam o kodziku, który możecie pisać w tym miejscu. Przy każdej waszej wpłacie macie szansę zgarnąć sobie jakiegoś fajnego skina. Życzę powodzonka. No i oczywiście dolarek na start i 20% przy każdym waszym doładowaniu. Są już natychmiastowe wpłaty skinami, więc polecam. Kanał DMG w opisie. Zostawcie mu suba na pocieszenie, żeby miał. Zostawcie też u mnie subika, apeczkę. Trzymajcie się, na razie, cześć, elo.
Elo!